Co byś powiedział, Harry, gdybym ci wyznał, że ja zamordowałem Bazylego Howarda? Plotki są w mieście cały czas na temat zniknięcia Bazylego. I uwaga, uwaga, samobójstwa Alana Campbella. Dowiadujemy się, że Alan Campbell popełnił samobójstwo, to jest ten, który rozpuścił trupa. Czyli no, wszystkie osoby, które znają Doriana, źle kończą. Co byś powiedział, Harry, gdybym ci wyznał, że ja zamordowałem Bazylego Howarda? Powiedziałbym, mój kochany, że pozujesz na charakter, z którym ci nie do twarzy. Wszelkie przestępstwo jest wulgarne, jak wszelka wulgarność jest przestępstwem. Przestępstwo należy wyłącznie do sfer niższych i potępiam ich bynajmniej. Wyobrażam sobie, że przestępstwo jest dla nich tym, czym dla nas sztuka, mianowicie środkiem do osiągnięcia niezwykłych podniet. Przypuszczasz więc, że człowiek, który popełnił morderstwo, mógłby to samo przestępstwo popełnić po raz drugi? Nie mów mi tego. Och, wszystko staje się rozkoszą, to się robi za często, zawołał Lord Henryk ze śmiechem. To jedna z najważniejszych tajemnic życia. Sądzę jednak, że morderstwo jest zawsze fałszywym krokiem. Nie powinno się nigdy robić niczego, o czym nie można <laughs> rozmawiać po obiedzie. Jakby no to tak, no. Sposób, w jaki Harry o tym mówi, jest zabawny, ale ma rację, no nie powinno się popełniać morderstwa. Bo nie można o tym rozmawiać po obiedzie.